W świecie ekstraklasy, gdzie plotki i spekulacje rozchodzą się szybciej niż piłka po podaniu Grosickiego, Mateusz Borek i Artur Wichniarek w programie Moc Futbolu na kanale sportowym rzucili parę granatów, które z pewnością irytują kibiców Dumy Pomorza. Ich narracja o klubie brzmi jak kronika upadku imperium. Dyktatura w zarządzie, kontrowersyjne transfery pełne ryzyka i wątpliwości co do nowego trenera, który mógłby wywrócić wszystko do góry nogami. Borek z tym swoim charakterystycznym, nieustępliwym tonem maluje obraz klubu w rozsypce, gdzie ambicje zderzają się z wewnętrznymi konfliktami. Totalny chaos w Szczecinie, jak rzuca prosto w kamerę, kwestionując, czy Pogoń ma być stabilnym projektem, czy jarmarkiem obietnic i handlu zawodnikami. A Wichniarek dorzuca swoje iskry sceptycyzmu, podpalając dyskusję ostrymi pytaniami o sens sprowadzania upadłych gwiazd, jak Benjamin Mendy. To nie jest lekka gadka przy kawie. To oskarżenia o brak stabilności, o decyzje podejmowane w pośpiechu i o klub, który niby dąży do wielkości, ale potyka się o własne ambicje. Słucha się tego i czuje dreszcz, bo w piłce nożnej emocje kibiców to waluta, a tacy komentatorzy jak oni wiedzą, jak ją mnożyć. Ale zatrzymajmy się na chwilę przy tej ich ulubionej tezie o Kamilu Grosickim, bo tu ich obserwacja chybia celu jak strzał w trybuny. Borek snuje wizję piłkarskiej zimnej wojny, gdzie ktoś z góry rzekomo knuje, by umniejszyć rolę Kamila, odsuwać go od składu i podcinać mu skrzydła. Mimo że ta żywa legenda nadal gra na najwyższym poziomie, a kibice w Szczecinie traktują go jak świętość. A oto szalona teza Borasa. Tego nikt nie powie głośno, bo wiadomo, że Kamila trudno dotknąć w Szczecinie, ale nie wiem, czy wszystkim u góry w klubie pasuje Kamil Grosicki. Rzuca Borek. Wichniarek podbija ten temat, choć bardziej z perspektywy boiska, nie rozumiejąc decyzji o zmianie Grosickiego w 61. minucie meczu z Lechią, ale i tak dolewając paliwa do spekulacji Borka. Brzmi dramatycznie, jak scenariusz do serialu o zdradach w szatni, ale w rzeczywistości to czysta fantazja, oderwana od faktów na murawie i w gabinetach Pogoni. Te wieści nie są trafną obserwacją, to echo dawnych napięć, które nowy porządek w klubie już dawno zmiótł. Grosicki nie jest pionkiem w czyjejś grze. On jest filarem, ikoną, której forma i serce do gry wciąż inspirują, a nie ofiarą zakulisowych intryg.
W tym kontekście warto spojrzeć głębiej na to, co naprawdę dzieje się w Pogoni pod batutą Aleksa Haditaghiego, nowego właściciela, który wkroczył na szczecińską scenę jak generał gotowy na podbój. Haditaghi nie jest kolejnym inwestorem, który patrzy na pieniądze i znika. On buduje z wizją, ambitną i przemyślaną, gdzie każdy transfer, każda decyzja to krok ku europejskim pucharom. Krytyka Mendiego ze strony Wichniarka, że Alex wziął gracza z upadłą karierą po to, by zarobił bańkę i pojechał dalej, to nic więcej jak płytkie spojrzenie Oseska. Haditaghi widzi w Mendym wielkie wstrzyknięcie doświadczenia z absolutnego topu do budującej się, głodnej sukcesu Pogoni. Alex widzi wielki potencjał marketingowy Mendiego, który już pracuje. Bo kiedy ostatnio o polskiej ekipie pisało CNN, New York Times czy L'Equipe, a post Fabrizio Romano na X o transferze Mendiego zebrał 8 milionów wyświetleń. Przecież ten rozgłos to ekwiwalent potężnej kampanii reklamowej, a show dopiero co się zaczyna. To nie chory hazard Alexa, to kalkulowane ryzyko, które już teraz zaczyna przynosić profity. A co z Timem Walterem, tym Niemcem, o którym Borek twierdzi, że ma wywrócić filozofię klubu? To kolejna czarna wizja oparta tylko na tym, że to Niemiec i charakterny, więc będzie w Polsce tragedia. Ale to Haditaghi jest architektem, który z chaosu, o którym gadają komentatorzy, buduje fundamenty pod coś trwałego. I tu wracamy do Grosickiego, bo bez niego ta wizja Haditaghiego traci blask. Kamil nie jest problemem. On jest rozwiązaniem, wychowankiem, sercem Pogoni, które bije w rytm kibiców na stadionie. Haditaghi rozumie to doskonale. Dla niego Grosicki to nie tylko kapitan i lider, ale symbol ciągłości, most między dawną a tą nową Pogonią, która ma walczyć o tytuły. Te plotki o zimnej wojnie, one bledną w obliczu faktów. Haditaghi dba o swoich, inwestuje w lojalność zawodników jak i kibiców, a wszystko to ma cementować klub. Nowy deal dla Kamila? To nie kwestia czy, ale kiedy. I będzie na warunkach, które docenią zarówno zawodnik, jak i fani. Podsumowując, Borek i Wichniarek rzucają iskry, które rozpalają dyskusję i za to im chwała. Piłka bez kontrowersji to nuda. Ale ich obraz Pogoni to lustro z pęknięciem. To tylko narracja nastawiona na podpalenie tematu. Prawda jest prostsza, nudniejsza. Alex Haditaghi krok po kroku robi dobrą robotę.
Grosicki jest dla niego niepodważalnym atutem, a nowy kontrakt to formalność. Szczecin zasługuje na zwycięstwa, nie na plotki. I pod wodzą Haditagiego je dostanie. Potwierdzeniem słuszności obranej drogi przez Aleksa jest transfer Molnara. Jak się dowiadujemy, sprowadzenie tego węgierskiego snajpera, kosztujące zaledwie 500 tysięcy euro, to nie tylko świetny ruch, to manifest strategicznego kunsztu. Molnar, 23-letni środkowy napastnik z MTK Budapeszt, był łakomym kąskiem nie tylko dla Pogoni, ale i dla Lecha Poznań czy Cracovii. Jednak to Haditaghi z mistrzowską finezją negocjatora ograł konkurencję, a zarazem zbił cenę. Jak widać, matematyka Aleksa to matematyka sukcesu.